Cześć, cześć, witajcie. Z tej strony Ela, Pani Organizator. Witam serdecznie na moim kanale na YouTubie, Pani Organizator. I zapraszam na kolejny cykl, który rozpoczyna nową serię nagrań wideo u mnie właśnie na moim kanale na YouTubie. I tym razem rozpoczynamy od planowania, słuchajcie, takiego bardzo ważnego wydarzenia, czyli ślubu i wesela. Mam nadzieję, że jeżeli jesteście jeszcze przed organizacją właśnie tego ważnego życiowego wydarzenia, to będziecie korzystać chętnie i inspirować się tym, co dla Was tutaj przygotowałam. Przez, no, myślę, że kilka dobrych tygodni będą pojawiać się tutaj nowe nagrania, w których będę dzielić się swoją wiedzą, swoim doświadczeniem, tym, co zaobserwowałam, tworząc małe i duże wydarzenia, jak zabrać się do działania. Także subskrybujcie, jeżeli nie chcecie przegapić ważnych filmików na temat tego, jak się właśnie przygotować, jak się za to wszystko zabrać. A ja dzisiaj chciałabym, żebyśmy zaczęli od takiego elementu na samym starcie. Jeżeli jesteście właśnie parą świeżo zaręczonych, narzeczonych, to na pewno trafiacie do jakichś grup ślubnych i zastanawiacie się właśnie, i co teraz? Jak teraz zabrać się za to całe przygotowanie? Słuchajcie, ślub i wesele to jest bardzo duży projekt. Tak naprawdę to jest bardzo duże wydarzenie, potrzeba bardzo wielu aspektów, połączenia bardzo wielu rzeczy ze sobą, ale też jest bardzo duże wydarzenie pod względem takim emocjonalnym, ale również wyzwaniem jest tutaj to, że jesteśmy my jako narzeczeni, ale jakby są też nasze rodziny, są też nasi przyjaciele, każdy będzie miał coś do powiedzenia, każdy będzie chciał nam dać bardzo dobrą radę, każdy będzie chciał się podzielić swoim doświadczeniem. I ja na samym początku, zanim zaczniecie w ogóle, zanim ruszycie w przygotowania, zanim będziecie przeglądać bardzo dużo różnych ważnych i jakby ciekawych tematów na różnych forach, to ja, słuchajcie, chciałabym, żebyście zastanawiali się dzisiaj, jaka tak naprawdę jest wizja, wy we dwoje, jako narzeczeni, jaka jest wizja waszego dnia ślubu i wesela. Odpowiedzcie sobie na to pytanie. Poświęćcie kilka dobrych minut najpierw osobno, żeby się nad tym zastanowić, a potem już razem zastanówcie się, jak wyobrażacie sobie ten dzień ślubu. Weźcie kartkę, długopis, zapiszcie te swoje przemyślenia, żebyście wiedzieli tak naprawdę, zanim zaczniecie działać, czego wy chcecie. Może się okazać, że wy chcecie tego samego, a może się okazać, że macie, słuchajcie, dwa różne wyobrażenia na temat tego, co jest dla was istotne, jaką macie właśnie wizję, jak to byście chcieli wszystko, słuchajcie, żeby przebiegały, jak chcielibyście to wszystko zorganizować. Dlatego zachęcam, zanim zaczniecie, dzisiaj taki moment na starcie, jaka jest wizja na dzień ślubu i wesela, jak chciałabym, żeby ten dzień wyglądał. Do dzieła, zajmijcie się tym, żeby ze sobą przede wszystkim porozmawiać, żeby usłyszeć, żeby się skupić i żeby spędzić ten czas na tym spisywaniu tego, co jest istotne, a z czego potem będzie wynikało dużo innych podjętych decyzji. I co jest ważne, jeżeli nie zrobicie tego teraz, to słuchajcie, wiele osób będzie miało jakby wyobrażenia za Was, więc dlatego ja zachęcam do tego, żeby to zrobić na samym początku, żebyście wiedzieli, co jest dla Was istotne i żebyście się nie zagubili też, gdzie jest ta granica pomiędzy tym, co inni oczekują od Was, a co jest dla Was istotne. Także dzisiaj zaczynamy od zastanawiania się tego, co jest dla mnie jako przyszłej pani młodej czy przyszłego pana młodego najważniejsze w tym dniu ślubu i wesela. Zostawiam Was, rozmawiajcie, spisujcie Wasze odpowiedzi, a ja zapraszam na kolejne wideo z cyklu jak zorganizować ślub i wesele. Pozdrawiam, do zobaczenia, pa pa, cześć, cześć!